Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie, które jest dla mnie bardzo wielkim wyróżnieniem. Proszę Państwa, proszę pozwolić mi to wystąpienie dzisiejsze zadedykować pamięci mojego brata Janusza, zmarłego właśnie z powodu COVID. Proszę Państwa, zagadnienia, które chcę poruszyć na dzisiejszym wystąpieniu, dotyczą sytuacji psychologicznej pacjentów hospitalizowanych z powodu COVID, a więc pacjentów, tej grupy pacjentów, która ma przebieg choroby w stanie średnim i ciężkim. Funkcjonowanie psychologiczne chorych z rozpoznaniem COVID jest wielowątkowe. Dlatego też taka moja decyzja, aby na tej grupie pacjentów się skoncentrować. Podejmę takie zagadnienia jak wskazanie na pewien kontekst pandemii jako psychologicznego wyzwania, a trudności psychologiczne chorych hospitalizowanych z ciężkim, średnim przebiegiem pozwolę sobie zilustrować wypowiedziami psychologów, którzy z tymi chorymi pracowali w oddziałach. I na koniec odniosę się do następstw psychologicznych po przebyciu COVID, aczkolwiek nie będę mówić o odległych następstwach, ponieważ oczywiście takich danych nie mamy. Możemy jedynie przypuszczać, jakie one będą po poprzednich epidemiach związanych z SARS-em i MERS-em, o których pan profesor też tutaj wspomniał, ale powiemy o tym, co się dzieje w ciągu roku właśnie po leczeniu COVID. Pandemię możemy rozpatrywać jako zjawisko zbiorowe i jednostkowe. My wszyscy żyjemy w tym momencie w czasach pandemii i generalnie z psychologicznego punktu widzenia jest to globalne zagrożenie, ponieważ ten wirus może dotknąć każdego z nas, rozprzestrzenia się w różnych krajach, w różnych grupach, niezależnie od charakterystyki socjodemograficznej czy też stanu zdrowia. Nie da się od tego uciec. Żyjemy w tej rzeczywistości pandemicznej. Są pewne czynniki specyficzne dla katastrof. Przede wszystkim zagrażają one podstawowym wartościom człowieka, jakim jest właśnie zdrowie, życie. Ograniczają nasze możliwości, ograniczają lub powodują utratę naszych zasobów, zasobów związanych z takimi wartościami jak zdrowie, ale również zasoby materialne, zasoby możliwości rozwoju, przemieszczania się. Mamy konieczność, musimy właściwie przystosować się do tych nowych warunków. No i też na początku szczególnie było brak jednoznacznych informacji dotyczących wirusa, a teraz też właściwie nadal nie wiemy na temat strategii końca tej sytuacji, w jakiej się znajdujemy, sytuacji związanej z ograniczeniami naszego życia. Psychologicznie my musimy się przystosować do tej sytuacji. Jest to złożony proces, zależny od siły, od zakresu bodźca stresowego. W różnych grupach różnie ludzie się przystosowują, właśnie w zależności od wielu czynników indywidualnych, czynników związanych ze środowiskiem, w którym żyją. Zmiany w sposobie funkcjonowania były widoczne w różnych obszarach naszego funkcjonowania, rodzinnego, zawodowego. Też musimy uruchomić i uruchamiamy zasoby różnego typu na poziomie jednostkowym, na poziomie zbiorowym. I wreszcie obserwujemy u części osób zaburzenia przystosowania do tej sytuacji, a u części osób zauważamy, że w sposób bardzo konstruktywny, bardzo prospołeczny poradzili sobie i radzą sobie w sytuacji pandemii. Pamiętamy przecież na początku uruchamianie wspaniałych akcji związanych ze wspieraniem osób potrzebujących, tych najbardziej potrzebujących, czy też takie akcje związane z koncertami na balkonach. Pierwsze zagadnienie związane już konkretnie z trudnościami w trakcie hospitalizacji pozwolę sobie rozpocząć od wypowiedzi moich koleżanek. Zadałam takie pytanie, jakie najważniejsze problemy, potrzeby psychologiczne obserwowałaś u chorych hospitalizowanych? Pierwsza wypowiedź. Pacjenci doświadczali dysregulacji emocji w obliczu nagłego zachorowania i niekiedy szybko postępującego pogarszania stanu zdrowia. Ich zdolności radzenia sobie ze stresem były osłabione w przebiegu zagrażającej życiu choroby. W trakcie izolacji w związku z doświadczeniem silnego lęku, zwłaszcza związanego z dolegliwościami ze strony układu oddechowego, u niektórych pacjentów dochodziło do deprywacji podstawowej potrzeby poczucia bezpieczeństwa, co w konsekwencji prowadziło do dalszego wzrostu poziomu odczuwanego lęku. Inna wypowiedź. Na różnych etapach rozwoju pandemii problemy koncentrowały się wokół odmiennie priorytetowych spraw. Pacjenci przeżywali obawę, lęk, czy zdążą dostać się do szpitala, czy dostaną możliwość tlenoterapii. Zagrożona była ich pierwotna potrzeba bezpieczeństwa. Inna wypowiedź. Pacjenci bardzo potrzebowali wsparcia i obecności drugiej osoby. Można powiedzieć, że największym ich problemem była samotność. Chodziło przede wszystkim o kontakt z rodziną, najbliższymi, ale też o uwagę i troskę ze strony personelu. Wynikało to z izolacji, na którą byli skazani, jak również z lęku o swoje życie i zdrowie. Często też o życie i zdrowie swoich bliskich, również zarażonych. Lęk potęgował nasilenie objawów somatycznych, przede wszystkim duszności. Możemy powiedzieć, że te wypowiedzi są bardzo spójne z badaniami naukowymi.
ponieważ oceniono, że u ponad 50% przede wszystkim dominowała samotność i izolacja. U również tak dużej grupy osób obserwowano problemy adaptacyjne, obawy o członków rodziny i też wyłoniono grupę pacjentów, którzy szczególnie cierpieli również w związku z obawami o zdrowie i przyszłość swojej rodziny. Zauważaliśmy dynamikę objawów pacjentów hospitalizowanych. W grupie osób z COVID-em najsilniejsze były przy rozpoznaniu, natomiast później one nieco słabły. Badania też wskazują, że już w miesiącu po hospitalizacji ten poziom objawów związanych z depresyjnością, z lękiem zmniejszał się. Szybciej zmniejszał się poziom lęku, natomiast znacznie dłużej trwało obniżenie poziomu objawów depresyjnych. Też u 1/4 pacjentów obserwowano objawy stresu, które związane są z ostrym zaburzeniem stresowym. Badania też wskazują, że pacjenci z COVID-em w porównaniu do pacjentów z innymi chorobami rozwijają wyższy poziom ogólnego stresu. Aktualnie w badaniach badany jest właśnie poziom ogólnego ostrego stresu w kontekście predyktora późniejszego wystąpienia objawów stresu pourazowego. Kolejna wypowiedź moich koleżanek, tym razem zapytałam, jak można było pomagać chorym, realizując ich potrzeby psychologiczne w oddziałach. Doświadczenie zagrażającej życiu choroby wymagało w kontakcie z pacjentami przede wszystkim stosowania strategii interwencji kryzysowej. Pomocne było włączenie oddziaływań diagnostycznych i terapeutycznych skoncentrowanych na regulacji emocji oraz elementów psychoedukacji w zakresie interpretowania sygnałów płynących z ciała w trakcie choroby. Było zapotrzebowanie na wsparcie informacyjne, pytano o procedury, czas pobytu, czasami sondowano, czy dużo tu umarło osób. W późniejszym etapie dała się zauważyć potrzeba kontaktu, rozmów o ważnych dla siebie sprawach. Chorzy doceniali nowoczesne technologie, ale część miała potrzebę obecności słuchającego ich człowieka i tę rolę mógł pełnić psycholog. Będąc na tej konferencji nie sposób nie odnieść się do osób bez rozpoznania COVID, ale umierających w dobie COVID. O czym powiem za chwilę, bo tutaj, przepraszam, widzę też inny fragment.
Proszę Państwa, inna wypowiedź. Staraliśmy się, uwzględniając możliwości naszego oddziału, ułatwić pacjentom jakąś formę kontaktu z najbliższymi. Pomagaliśmy w realizacji rozmów telefonicznych czy przez komunikatory internetowe. Przeprowadzaliśmy rozmowy wspierające, włączaliśmy psychoedukację oraz instruowaliśmy w technikach radzenia sobie ze stresem, aby w jak największym stopniu zredukować lęk pacjentów przed utratą zdrowia. Czasem po prostu z nimi byliśmy, trzymaliśmy za rękę, towarzyszyliśmy im. I tutaj mam też wypowiedzi koleżanek. Jedna z koleżanek pracująca na oddziale onkologicznym, druga na oddziale paliatywnym, więc osoby bez COVID-a, ale właśnie chorujące w okresie COVID-a. W oddziale, gdzie przebywali chorzy z obniżoną odpornością, izolacja była najtrudniejsza, ale też zauważalny był nasilony lęk o przetrwanie i obawy, czy zakażenie nie powikła śmiertelnie procesu leczenia onkologicznego. Potrzeba bezpieczeństwa była podstawowa, a większość chorych doceniała procedury ochronne i podchodziła ze zrozumieniem do przestrzegania reżimu sanitarnego i izolacji. Pojawiło się także spostrzeganie drugiego człowieka i personelu jako potencjalnego zagrożenia dla zdrowia i życia. I z oddziału paliacji. Moment odchodzenia jest szczególny dla całej rodziny. Rodzina wiąże umierającego z życiem, aktywizuje go, uruchamia potrzeby relacji i daje poczucie, że się jest nadal ważnym. W spotkaniach kilkuminutowych z rodziną, kiedy rozmowa była ograniczona, szyba, trudności w mówieniu, obecność osób trzecich zaburzająca intymność, komunikacja niewerbalna była kluczowa. Od rodziny i chorego wymagało to przygotowania emocjonalnego i zwrócenia uwagi na mowę ciała, a kilka wypowiadanych wzajemnie zdań nabierało niebywałego znaczenia. Proszę Państwa, jak badania mówią, jak chorzy radzą sobie w szpitalu? No, najczęściej stosowanymi strategiami to była komunikacja cyfrowa z członkami rodzin, ale również różnego rodzaju techniki, które miały rozpraszać myśli i obawy. Również rozmowy z pacjentami też przez chorych były wymieniane jako strategie, które pomagały im w hospitalizacji. Wiemy też z literatury, że odpowiednie interwencje kryzysowe wspierające skuteczne mechanizmy radzenia sobie chorych z chorobą mogą pomóc im w złagodzeniu ich cierpienia. I też są doniesienia, które pokazują, że wpływ na stan psychiczny w trakcie hospitalizacji może sprzyjać szybszemu powrotowi do zdrowia fizycznego i psychicznego.
W Szpitalu Uniwersyteckim w ramach dużego badania klinicznego mamy podprojekt psychologiczny, w którym przygotowaliśmy dla chorych aplikację służącą wzmacnianiu odporności psychicznej i również ci chorzy będący w tym programie mogą liczyć na dłużej trwające konsultacje psychologiczne w okresie 6 miesięcy od hospitalizacji. Ponieważ program jest w trakcie realizacji, nie mogę Państwu przedstawić jeszcze wyników badań z tego badania, ponieważ dopiero za jakieś kilka tygodni zaczniemy je analizować. I aplikacja będzie uwolniona dla wszystkich zainteresowanych osób, będzie na stronach Szpitala Uniwersyteckiego. Kolejne wypowiedzi psychologów. Tym razem pytałam, co było trudnością w udzielaniu pomocy psychologicznej. Konieczne środki ochrony osobistej, kombinezony, maski, przyłbice, rękawiczki zwiększały dystans pomiędzy nami a pacjentami, którzy często czuli się zagubieni, ponieważ nas nie rozpoznawali. Dodatkowo środki te powodowały znaczny dyskomfort u personelu, pocenie się, ograniczenia w poruszaniu, utrudnione oddychanie, mniejsze pole widzenia, co sprawiało, że nie byliśmy w stanie przebywać w oddziale dłużej niż 3-4 godziny, choć czasami pacjenci potrzebowaliby nas dłużej. Inna wypowiedź. Stan fizyczny pacjentów, trudności w mówieniu, niemożność organizowania intymnych warunków rozmowy. Rzadziej, ale jednak także bariera kombinezonu i generalnie odzieży ochronnej, co ze strony pacjentów czasami formalizowało rozmowę. Jak do pani zza okienka w urzędzie, pamiętam taką wypowiedź. Ograniczony czas, który był potrzebny do przygotowania, a następnie rozebrania się odzieży ochronnej, zmniejszał okres realnej pracy przy łóżku chorego. Inna wypowiedź. Ze względu na charakter dolegliwości fizykalnych oraz konieczność stosowania u części chorych wysokoprzepływowej tlenoterapii donosowej, interwencje psychologiczne wymagały pewnego przeformułowania strukturalnego ze względu na obniżoną wydolność oddechową chorych. Konieczne było zapewnienie pacjentom pomocy psychologicznej w najbardziej tego wymagających obszarach z uwzględnieniem ograniczeń czasowych. Proszę Państwa, teraz kilka zdań na temat następstw psychologicznych po przebyciu COVID. Badań jest bardzo dużo, dlatego oparłam się na ostatnich metaanalizach, które znalazłam na ten temat. I możemy powiedzieć na podstawie rocznej obserwacji, że u blisko 60% obserwuje się złą jakość życia w zakresie między innymi dyskomfortu, bólu, depresji. Istotnie wyższy ten odsetek złej jakości życia był u osób, które przebywały na oddziale intensywnej terapii. Obserwuje się również pewne trwałe objawy, przede wszystkim jest to zmęczenie, zaburzenia snu, a także inne fizykalne, które są w literaturze wymieniane. Obserwuje się również częstość występowania objawów stresu pourazowego i szacuje się, że to jest od 15 do 20%. Nie sposób tutaj nie powiedzieć o pewnych objawach czy następstwach COVID-u wśród pracowników medycznych. Szacuje się, że aktualnie u osób, które były jakby na linii pierwszego kontaktu, blisko około 1/3 osób ma objawy, może nie całe zespoły, ale objawy stresu pourazowego. Objawy psychiczne zmniejszają się w ciągu roku po wypisaniu ze szpitala, ale nadal są wyższe niż u osób, które nie chorowały na COVID. Po roku również obserwuje się dynamikę zmian, ale ta dynamika już jest zdecydowanie mniejsza. Wśród objawów również pojawiają się problemy z pamięcią krótkotrwałą, spowolnienie w myśleniu. Nie ma jeszcze wyjaśnionych mechanizmów następstw psychologicznych po przeżyciu COVID, natomiast jest kilka mechanizmów, które traktowane są w tym momencie jeszcze jako hipotezy, na przykład związane z połączeniem burzy cytokinowej i wniknięciem wirusa do ośrodkowego układu nerwowego, szczególnie w takich stanach jak na przykład przewlekłe chroniczne zmęczenie, czy też to, że pacjenci z ostrym przebiegiem COVID mają wyższy poziom ogólnego stresu i to utrudnia im odprężenie i być może to jest też jeden z mechanizmów zaburzeń snu. Jako podsumowanie pozwolę sobie tutaj przytoczyć pewne wskazania pochodzące z literatury, ale też związane z obserwacjami klinicznymi. Przede wszystkim leczenie pacjentów hospitalizowanych koncentruje się oczywiście na ratowaniu ich życia i redukcji objawów. Cierpienie psychiczne jest obserwowane wśród personelu, jest zauważane. Wiemy, że może opóźniać powrót do zdrowia, do normalnego funkcjonowania zawodowego, rodzinnego, ale nie jest takim priorytetowym obszarem terapii. Istotne jest holistyczne podejście do obserwacji klinicznej i te obserwacje, one powinny być długofalowe, nie tylko na początku, nie tylko w czasie leczenia, ale również w miesiące po hospitalizacji. W zakresie zdrowia psychicznego, w zakresie objawów właśnie psychicznych, psychologicznych, a także sprawności intelektualnej, głównie w populacji wysokiego ryzyka.
Inna taka myśl pochodząca z różnych opracowań przewodników dotyczy tego, że dostęp do różnych klinicystów związanych z leczeniem COVID-19 w zakresie zdrowia psychicznego i neuropsychologii powinien być dostępny. I jeszcze taki slajd dotyczący własnego doświadczenia psychologów pracujących w oddziałach somatycznych przekształconych na oddziały covidowe. Dała mi dużo wiedzy na temat samej siebie, moich możliwości mobilizacji w trudnych warunkach, granic wytrzymałości fizycznej i co za tym idzie też psychicznej. Dała mi też dużo satysfakcji i poczucia sensu mojej pracy i moich umiejętności, które mogłam wykorzystać, aby nieść realną pomoc potrzebującym. Praca tam uzmysłowiła mi, jak bardzo ludzie są istotami społecznymi, jak bardzo poza medycznymi procedurami potrzebują obecności i bliskości drugiej osoby, szczególnie w chwilach zagrożenia zdrowia czy życia. Często też musiałam zmagać się z poczuciem bezsilności w sytuacjach, gdy pacjenci umierali, z dala od swoich najbliższych. Inna wypowiedź. Przede wszystkim nauczyła mnie dokonywania szybkiej identyfikacji i ustalania hierarchii celów pomocy psychologicznej. Kontakt z osobami w stanach zagrożenia życia konfrontuje nas z doświadczeniami własnej śmiertelności oraz skłania do refleksji nad wyznawanymi wartościami. I z oddziału paliatywnego. Kiedy rodziny stały pod oddziałem, uświadomiło mi to, jak moja możliwość bycia z chorymi umierającymi jest czymś naturalnym, a dla rodzin czymś niedostępnym. Szczególnie wtedy, w tej krytycznej sytuacji, psycholog, który jest łącznikiem między pacjentem a rodziną, staje się dla chorego kimś wyjątkowym, zastępującym symbolicznie relacje z bliskimi. Jest to duże wyróżnienie, ale też odpowiedzialność. Proszę Państwa, korzystając z tej okazji, bardzo chciałam podziękować moim koleżankom, psycholożkom z Zakładu Psychologii Klinicznej, które na co dzień z narażeniem swojego życia niosły pomoc pacjentom w oddziałach. A Państwu bardzo pięknie, serdecznie dziękuję za uwagę.